Miasto złożyło wnioski o dofinansowanie kolejnych inwestycji. W grę wchodzi nawet czterdzieści milionów złotych z kolejnej edycji Polskiego Ładu. Największym zadaniem ma być kompleksowa modernizacja szkoły podstawowej numer trzynaście.
Po wielu latach funkcjonowania tej szkoły potrzeba gruntownego remontu. Mamy opracowane dokumentacje projektowe, wiemy, ile to może kosztować. To właśnie taka duża kwota, aby całość tej szkoły zmodernizować i naszym milusińskim pozwolić na uczenie się w dobrych warunkach.
Kolejne zadania, na które magistrat złożył wnioski, to odwodnienie ulicy Stalowej oraz budowa chodników na terenie miasta. Jak co roku piętnastego sierpnia bełchatowianie uczcili pamięć bohaterów wojny polsko-bolszewickiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Razem z młodymi mieszkańcami miasta, którzy wcielili się w postaci Stefana i Neli Hellwigów, oddali hołd poległym w Bitwie Warszawskiej, zwanej też Cudem nad Wisłą. Uczestnicy uroczystości złożyli kwiaty w kilku punktach miasta, między innymi pod posągiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Obchody zakończyła polowa msza święta w intencji ojczyzny. czternastego sierpnia obchodziliśmy Dzień Energetyka. Święto to w Bełchatowie, który energetyką stoi, obchodzone jest w sposób szczególny. Była msza święta, po której na uroczystej gali czterdziestu pracownikom elektrowni wręczono medale i odznaczenia. Ostatnim punktem Akademii był koncert Ani Wyszkoni. Za nami Narodowy Puchar Polski w tenisie na wózkach. dwunastego i trzynastego sierpnia na miejskich kortach zmierzyło się czternastu czołowych polskich zawodników w tej dyscyplinie.
Chciałbym, żebyście się czuli w naszym mieście jak, chociaż na tę chwilę, kiedy tutaj jesteście, jak, jak u siebie, dlatego e, życzę wszystkiego co najlepsze, jak najlepszych wyników w tych e, zawodach, w tym pucharze, oczywiście zdobytych w myśl zasady fair play, bo to jest chyba, chyba najważniejsze.
Bełchatowskie rozgrywki wygrał Paweł Miętrkiewicz z Zielonej Góry. Drugie miejsce zajął zaś reprezentant Bełchatowa Krzysztof Brezyna. Wszystkim sportowcom gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów na sportowych arenach. W połowie września Bełchatów stanie się polską stolicą szachów. szesnastego września w hali Energia rozegrany zostanie trzeci ogólnopolski turniej Gambit Bełchatowski. Chętni do wzięcia udziału w rywalizacji mogą się już zapisywać.
Mamy trzy kategorie. Kategoria Open podzielona jest wiekowo, dodatkowo jeszcze na kategorię do lat czternastu oraz mamy grupę wiekową do lat dziesięciu.
O udziale w zawodach decyduje kolejność zgłoszeń, dlatego warto się pospieszyć. Zapisy trwają do trzynastego września. Link do zapisów znajduje się na stronie Miejskiego Centrum Sportu. W ostatnią sobotę sierpnia będziemy się bawić na pikniku u Hellwigów. Na tę okazję przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji. Jedną z nich jest konkurs na strój w stylu retro.
Wtedy królowały pióra, modne były perły, kobiety nosiły piękne rękawiczki, mężczyźni chociażby dwurzędowe marynarki. Właśnie chodzi o to, by sprowadzić swój strój właśnie do lat dwudziestych i do lat trzydziestych.
Konkursowe stylizacje będą prezentowane na scenie podczas pikniku u Hellwigów, który odbędzie się w Parku Olszewskich dwudziestego szóstego sierpnia. Szczegółowe informacje na temat konkursu znaleźć można na miejskiej stronie bełchatów kropka p l.
W każdy ostatni piątek miesiąca Plac Wolności zamienia się w jarmark smaku. To okazja, by kupić zdrową i ekologiczną żywność od producenta.
Jestem Marek, prowadzę firmę Soczyście. Zapraszam w każdy ostatni piątek miesiąca na jarmark na Placu Wolności.
Na najbliższy jarmark smaku na Placu Wolności zapraszamy już za tydzień, dwudziestego piątego sierpnia. Stragany będą dostępne od godziny ósmej do czternastej. Promienie Bełchatowa mają już dziesięć lat. Swój jubileusz zespół będzie świętować śpiewająco. W sobotę dziewiętnastego sierpnia odbędzie się koncert, na który serdecznie zapraszamy.
Wystąpią zaprzyjaźnione grupy oraz soliści. Serdecznie zapraszamy na to wyjątkowe muzyczne wydarzenie.
Koncert w M C K P G E Gigantach Mocy rozpocznie się jutro o godzinie siedemnastej. Wstęp wolny. Przez całe wakacje bawimy się na osiedlowym lecie. Ostatnio gościliśmy na osiedlu żołnierzy P O W. Były dmuchańce, gry, teatrzyk, konkursy z nagrodami i oczywiście pyszna lemoniada. A już w tę niedzielę, dwudziestego sierpnia, zapraszamy na osiedle Binków. Zabawa na Pump Tracku wystartuje o godzinie szesnastej. Do zobaczenia.